Cześć, tu Gabi i Siemo z SIEMOVIEtrip. W dzisiejszym odcinku podsumowujemy nasz pobyt w Bułgarii, prawie 5 miesięcy i jedziemy do Polski. Musimy tam pozałatwiać nasze sprawy, więc właśnie już zapakowani, ostatecznie gotowi do drogi będziemy ruszać. W ostatnich odcinkach opowiadaliśmy Wam o tym, że Toyota bardzo długo czeka na części, stoi sama, smuci się i nie jeździ. To się udało naprawić. Siemo z pomocą mojego taty męczyli się, męczyli, rozkręcali wszystko, równali, powymieniali tam przede wszystkim z zaciskami był problem, ale ja tego nie będę Wam zbyt szczegółowo tłumaczyć, natomiast udało się. Auto skręca, jeździ, hamuje, więc czego chcieć więcej. To jest nasz nowy sąsiad, bezdomniak, który się pałęta przy naszej furtce. A to jest Siemo w środku roboty. Jest sobie na świecie taka psinka, która postanowiła zamieszkać pod naszym płotem i tak od początku ją delikatnie dokarmiamy, ale raczej staraliśmy się olewać. No ale przychodzi, przychodzi, na tydzień zniknęła i od tamtej pory jest odmieniona, czyli boi się dużo bardziej. Pewnie dostała jakieś lanie, ktoś ją pobił i w związku z tym stwierdziliśmy, że przygarniamy ją na podwórko, żeby sobie po prostu była bezpieczna, nie czuła się przytłoczona i zmuszona gdzieś, nie będziemy jej na siłę do niczego zmuszać, ale zaczynamy od tego, żeby ją odrobaczyć. Więc pierwszy krok do przygarnięcia małej psinki. Oto on. No chodź kochana, nie bój się. Na początku jak do nas przyszła, to była taka zaczepna, coś tam podkradała. A teraz tak trochę podejdzie, przede wszystkim po jedzenie. Zobaczcie, że jest też na maksa chuda. Ale jak się dłużej głaska, to potrafi piszczeć, przestraszy się, ucieka. Na początek przynieśliśmy jej pod garaż budę po Majku i już od pierwszej nocy zaczęła w niej spać, no a nie możemy się doczekać, aż się wpuścimy. My niedługo niestety musimy wyjechać do Polski i nie zabierzemy takiego pieska, którego na razie nawet nie planujemy zmusić, żeby wsadzić do auta, żeby pojechał do weterynarza. Damy mu parę dni, żeby się oswoił i dopiero wtedy spróbujemy. Ale zobaczcie, drapie się co chwilę, no biedna jest, ale chcemy ją po prostu przygarnąć i dać jej trochę lepsze życie. Nie, psinka?
Plan był taki, żeby tę psinkę wpuścić na podwórko, zostawić tutaj, dać jej budę, cień, schronienie, jedzenie, a podstawową opiekę. Wzięliśmy ją do weterynarza i okazało się, że jest tak chora, że prawdopodobnie nie przeżyje. Rozpoczęliśmy walkę o nią. Mieliśmy taki moment, że już myśleliśmy, dobra, ona cierpi, trzeba ją uśpić. Ale jakoś tak mieliśmy nadzieję, trzymaliśmy kciuki i okazało się, że jest trochę lepiej. Dlatego bierzemy ją do Polski. Przygotowana została do tego, jest naprawdę z dnia na dzień. Przez ostatnie 4 dni była gruba walka, żeby to się mogło w ogóle udać. Jest z nią naprawdę lepiej. Podnosi główkę, teraz akurat jest świeżo po zastrzyku, więc jest troszeczkę przestraszona. Natomiast zabieram ją do Polski, żeby dać jej właściwą opiekę, żeby dać jej szansę na życie, bo tutaj raczej miałaby z tym ciężko. Jak na deszczu, za cały ten świat nie znaczy nic. Nic, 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 nic. Dziś postanowiliśmy zerwać umowę z firmą ochroniarską, bo od 2 tygodni nie działał nam alarm, zgłaszaliśmy to i nie przyjeżdżali, więc w końcu temu panu za mną skończyła się cierpliwość i kazał mi powiedzieć, że koniec z tym. W związku z czym instalujemy kamery i tak byśmy je zainstalowali. 4 sztuki kupiliśmy, 5 sztuk? 4.
4.
4 sztuki kupiliśmy. No i na razie zrobimy mały unboxing i spróbujemy po prostu jakoś to rozplanować i zobaczyć. Zestaw wynaleziony przez Siemona Allegro. Po prostu składa się z 4 kamer, dysku o pojemności 1 terabajt. Strasznie duży ten dysk, szczerze mówiąc. Znaczy jeszcze rozpakujemy, zobaczymy. No i z routera Wi-Fi, żeby ten sygnał rozsiewać. Tak? Wyglądają jak ufolutki. Udało nam się przygotować dużo kompotu i dużo soków, a jak się robi czegoś dużo, to trzeba potem to wszystko zawekować. I robiliśmy to w wielkim, pożyczonym od sąsiada saganie na ognisku. Też fajna przygoda, w ogóle nie zdawaliśmy sobie sprawy, że coś takiego istnieje, a tymczasem tutaj od lat to funkcjonuje, po prostu robi się przetwory i robi się na wielką skalę, więc potrzeba wielkich narzędzi.
Od kiedy wyjechaliśmy z Polski, czyli od lutego, nie byłam u fryzjera, nawet chyba od stycznia nie byłam u fryzjera. I jak tu przyjechaliśmy, to boję się iść do bułgarskiego fryzjera, nie wiem czemu, ale boję się. Więc postanowiłam poddać swoją głowę testom i zaraz będzie wiejskie strzyżenie, a fryzjerem będzie mój tato. W międzyczasie jestem w pracy, stąd laptop. Nie, że aż tak się nudzę. Zostaję teraz narratorem akcji studnia numer 2, bo pierwsza akcja obejmowała sprawdzenie, czy woda jest czysta. Idzie. A, uważaj na stopę. I czy daje radę. Natomiast druga akcja obejmuje wejście Siemo do tej studni. Także po pierwsze trzymamy kciuki, żeby nie wpadł, bo szybko zmarznie, a po drugie, żeby akcja przebiegła pomyślnie, bo właśnie będzie wkładana wysoka i strasznie ciężka drabina. Przeprowadziliśmy akcję studnia, chociaż była gruba, to zakończyła się niepowodzeniem.
Trzymaj, mocno!
Świetnie wam idzie! Utrzymała! Żeby było pełne, profesjonalne BHP, to zastosowaliśmy jako uprząż tutaj naprzód linę z Parkside'a, czyli z Lidla. Przyjaciółka nam pomagała asekurować. Siemo spędził w tej studni chyba, nie wiem, z 15 minut, nawet i dłużej. I nie udało się wyciągnąć. Tam jest coś ciężkiego, co blokuje troszeczkę tą wodę. Jak wrócimy, będziemy kombinować. Jedną z akcji, których nam się nie udało dokończyć, bo zabrakło czasu, było zrobienie daszka na tarasie na nowo. Rozbiórka wiązała się z tym, że nawdychaliśmy się znowu dużo szczurzych odchodów, dużo syfu tutaj było. Rozebraliśmy to stare, przepleśniałe, przygotowaliśmy już wszystko na nowo, żeby można to było zrobić równo. Mamy już wszystkie materiały, ale dokończymy po powrocie. Rozebranie tego dachu i usunięcie tego całego, jakby się zdawało, syfu, to był krok numer 1, przy którym się nieźle namęczył. Tym razem wzięliśmy się wszyscy do roboty, żeby zrobić ten dach, ale myślimy, dobra, to omieciemy trochę te deski. Omiatanie desek. Absolutnie wszystko, czego się tylko złapiemy, okazuje się furą roboty więcej niż zakładaliśmy, więc chyba czas zmienić założenia.
Z życzeniami szerokiej drogi dla siebie samych wrzucamy kilka obrazków z podróży na koniec. Trzymajcie kciuki też za zdrowie psinki. Dziękuję, że nas oglądaliście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na granicy Bułgaria-Rumunia masakra. My przekraczaliśmy ją w miejscowości Ruse. Tam się jedzie mostem nad Dunajem. Ten most już od ponad roku jest w remoncie i korki są masakryczne. My i tak mieliśmy dosyć dużo szczęścia, natomiast w drugą stronę, czyli z Rumunii do Bułgarii, była masakra. Ten korek ciągnął się wieloma, wieloma kilometrami. Tymczasem u nas na trasie sytuacja wygląda tak. Kot zjadł kolację, więc w końcu śpi zamiast miauczeć. Piesek całkiem nieźle się trzyma, pięknie zjadł kolację, śpi w aucie grzecznie, więc urodzony podróżnik.